Witajcie w świecie Quatro Domy. Skoro tutaj jesteście, to pewnie zastanawiacie się nad budową domu lub podjęliście już tą decyzję. Byliście na kilkunastu stronach wykonawców, widzieliście już sporo materiałów na YouTubie, a reklamy kolejnych firm wykonawczych pojawiają się wszędzie. Na chwilę obecną nie znacie jeszcze odpowiedzi na pytanie, czy nasza oferta jest właśnie dla Was i czy warto poświęcić jej choć trochę uwagi. W związku z tym chciałem opowiedzieć Wam o kilku ułatwieniach, które proponujemy, abyście mogli podjąć tą decyzję. Na naszej stronie znajdziecie narzędzie najczęściej używane przez nowych klientów, a mianowicie nasz kalkulator budowy. Umożliwia on zrobienie wstępnej wyceny w kilka sekund. Na tej podstawie dowiecie się szybko, czy prezentowana oferta będzie dla Was atrakcyjna i mieści się w Waszych założeniach budżetowych. Taka wycena jest oczywiście dopiero początkiem procesu ofertowania, ale bardzo go skraca. Dodatkowo na naszej stronie znajdziecie dużo praktycznej wiedzy. W tej kwestii zapraszam do strefy wiedzy znajdującej się na belce głównej. To, co ważne, budując z nami ograniczycie swoje zaangażowanie do minimum, a jedyne, co będziecie musieli zrobić, to przyjść na odbiór kluczy. O wszystkim Wam opowiemy w kolejnych krokach podróży po świecie Quatro Domy. Do zobaczenia.